Cześć, witajcie serdecznie. Słuchajcie, jesteśmy na mapie Autostrada. Podobnież są tutaj jakieś zmiany. I tutaj chciałbym na początku podziękować graczowi Helkern, który jest Rosjaninem. Co się okazuje, bardzo w porządku koleś. Napisałem na głównym czacie, czy ktoś pomoże do sprawdzenia mapki. Odezwał się po chwili dosłownie, czy potrzebuje pomocy. Napisałem mu tak. I napisał mi, żebym pięć minut poczekał. Nie ma sprawy, pomoże. Tak więc dzięki bardzo, Helkern. Oczywiście kolega pewnie nie będzie rozumiał, co mówię, ale coś tam może będzie działał po polsku, więc dobrze, zaczynamy. Podobnie są tutaj jakieś zmiany, tak jak powiedziałem. I pojedziemy sobie zobaczyć. Ponoć yy, tutaj w mieście jest coś pozmieniane. I bardzo mnie to interesuje. Co my tutaj będziemy mieć za zmiany? Specjalnie oddalam widok, żeby lepiej to wszystko widzieć. Brother Russian. <laughs> Dobrze. O, tutaj... Czy coś jest pozmieniane? Tutaj na razie zmian jakichś tam nie widzę. Ale podobnież tutaj gdzieś coś jest pozmieniane w tym mieście przy końcu. Ktoś mi mówił. A, tu wjechałem bez sensu po prostu. Pojedziemy sobie tą ulicą, która jest tutaj przy, przy skraju mapy. O właśnie, tędy. Zobaczymy, co tutaj jest pozmieniane. Aha. Aha, tu jest, tu jest całkiem inaczej. Są dodane budynki, jak widać. Magazyn. Ten magazyn, który tutaj jest. O, tutaj są dobre zakamarki do ukrycia się przed artylerią. O, i tu jest dodany przejazd. Magazyn jest cofnięty w, tutaj w głąb mapy. Dodane budynki, co mnie bardzo cieszy, dlatego że tutaj nigdy nie było jak się ukryć i jak wjechać. Więc ci, którzy dojeżdżali tutaj prędzej, mieli większe szanse Tak, tutaj kurczę tych budynków nie było, to była otwarta przestrzeń. I nawet mi się wydaje, że ta mapa jest tak jakby dziwnie większa. Albo to jest złudzenie optyczne, albo rzeczywiście coś tutaj jest powiększone. Co jeszcze się zmieniło? Yy, aha, tutaj jest tutaj jest całkiem inna, inna budowa i chyba nie będzie można strzelać z górki na pojazdy, które nadjeżdżają tutaj do miasta. Cholera, ale tu jest namieszane ostro. Czy tutaj coś się jeszcze zmieniło? Mm, tutaj, czy tutaj nie było czasami muru? Bo teraz nie kojarzę, czy, czy tutaj był mur. Dobra. Pierwszą rzecz mamy tutaj obadaną. O, tu też jest, kurczę, nie no, teraz mapa na pewno będzie lepiej, lepsza do grania, bo tutaj leciał jeden, jeden spotter, który świecił i po prostu ci, którzy byli skampieni na E osiem, no mieli tutaj ostrzał. Nie no, jest większa mapa, nie można powiedzieć, bo jest większa. Teraz to widzę. I to bardzo dobrze, że jest większa. To mnie cieszy. Nie będzie już magicznych spotów w ciągu dwudziestu sekund z połowy mapy. Jest, to jest bardzo daleko, kurczę. Tutaj coś jest pozmieniane. Aha, tutaj nie ma tych krzaków tyle. Zaraz się przejedziemy jeszcze. Rzeźba terenu tu jest chyba zmieniona, tak mi się wydaje też. Tutaj, o tutaj. Tej górki chyba nie było, aczkolwiek nie jestem w stu procentach pewien. Tutaj jest taki równy teren. Tu są zabudowania. Mhm. Te zabudowania też są chyba jakoś tak albo przesunięte, albo, albo mówię, tak jak jest, jest większa mapa i jest... <laughs> Tak, tutaj, co my tu mamy? Aha, tu jest... Nie no, to jest chyba tak samo.
Dobrze, no na pewno mapka mi się bardziej podoba niż była przedtem. No tutaj nie mamy też chyba tyle krzaków. Tu było więcej drzewek. Przynajmniej mnie się tak wydaje. Ja na takie szczegóły za bardzo nie zwracam uwagi. Tutaj, aha, tutaj też było, tu były drzewka. I tu wjeżdżało się przez te krzaki. Tutaj te drzewka są wycięte. Dobrze. A jak wygląda kamperski krzaczek? Kamperskiego krzaczka nie ma, słuchajcie. Był sobie kamperski krzaczek, ale już go nie ma. I teraz tak, jak widać, tu są zabudowania, tu jest pełno zieleni i chyba jest właśnie zniwelowane to strzelanie w nadjeżdżające pojazdy. Pojedziemy po prostej sobie, zobaczymy, czy tak, czy nie. Powiedzmy, mój, mój tor jazdy jest to tor ostrzału. Zobaczymy. W cholerę drzew tu jest. Tak, jest to wszystko osłonięte. Teraz bitwy będą znacznie ciekawsze. Na wielki plus to im wyszło tutaj. Naprawdę zdziwiony jestem, bo nie powinno być tak otwartych map. Znaczy, mapy otwarte oczywiście jak najbardziej, z tym, że może czołgi średnie, żeby nie były takie szybkie, że w ciągu dwudziestu sekund czy dwudziestu pięciu już świeci całą drużynę i ostrzał na trzy czwarte mapy. To to jest bez sensu. I tutaj naprawdę wyszło to na plus. Dobrze. Gdzie jest kolega Helkern? Ruszył się. Tak.
<clears throat> Gdzie kolega pojechał? Pewnie też zwiedza mapkę. Chociaż napisał, że jest gotowy nakarmić swojego kotka, więc może będzie na mnie polował. <laughs> Zobaczymy. A widzicie, jednak, jednak znajdują się osoby, którym, z którymi można normalnie pogadać. Jeśli ktoś, ktoś jest normalny, to i inna osoba też będzie w porządku i da radę dojść do porozumienia. Tylko tak się zastanawiam, gdzie on jest. Hm. No co, zapadł się pod ziemię, czy jak? W T F? Może jest w tym mieście. Jak go nie będzie w mieście, to już nie wiem. To znaczy, że uruchomił maskowanie jakieś <laughs> magiczne. Dobra, jest. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję Helkern za pomoc. Mam nadzieję, że to wam przybliżyło troszkę, jak jest mapka zbudowana. Tak więc dzięki i trzymajcie się.